Pęcherzyk żółciowy wraz z przewodem pęcherzykowym można rozpatrywać jako uchyłek przewodu wątrobowego, służący za zbiornik żółci, w którym ulega ona zagęszczeniu wskutek wchłaniania wody przez błonę śluzową. Kamica żółciowa oraz stany zapalne pęcherzyka żółciowego i dróg żółciowych należą do częstych schorzeń układu trawiennego. Choroba ta polega na odkładaniu się w pęcherzyku żółciowym i drogach żółciowych kamieni składających się z wytrąconych z żółci substancji, które w warunkach prawidłowych